Hejka, witajcie na moim kanale, jestem Agata i zapraszam na mierzymy strojów kąpielowych. Zamówiłam dosyć sporo tych strojów. Są to stroje w rozmiarze czterdzieści osiem pięćdziesiąt z Bonprix, wylicytowane na Allegro. Są to stroje dla mojej mamy, ale mamy ten sam rozmiar, więc pozwolę sobie je po prostu mm, pomierzyć. Wybiorę dla mamy dwa, trzy stroje kąpielowe, a resztę po prostu mm, odeślę. Na Allegro jest o tyle fajniej, że macie darmowy zwrot, więc nie trzeba mm, po prostu płacić. Wsadzacie do paczkomatu, no i wraca to do sprzedającego. Jeżeli jesteście zainteresowani, co to są za stroje, jaka jest jakość, jak to wygląda, to zapraszam do oglądania. Pierwszy strój jest taki pomarańczowy. Mojej mamie zależało na tym, aby dół od stroju był dłuższy, czyli nie był taki wycięty. I nam jakby te majtki są z wysokim stanem, a jednak tutaj na dole są wycięte. Nie do końca o to chodziło mojej mamie, więc pewnie te pójdą do zwrotu. Już pokażę, jaki to rozmiar. Jest to czterdzieści osiem i mamy osiemdziesiąt procent poliamidu i dwadzieścia procent elastanu. Materiał jest taki typowo jak stroje kąpielowe. A tutaj mamy stanik, on ma taką gąbeczkę, lekko jest usztywniany. Jest możliwość wyciągnięcia gąbek. I stanik prezentuje się tak. Jest elastyczny, przylegający. No niestety tutaj takie coś białe wystaje. Nie podoba mi się to. Może to tak ma być, nie wiem, ale, ale mnie to trochę irytuje. Kolejny strój jest trzyczęściowy, mamy majtki. W tych majtkach mamy zabezpieczenie, więc to na plus. Mamy spodenki i mamy taki topik. Dosyć ciekawy. Ma też usztywnienie. Są spodenki, więc myślę, że moja mama będzie zadowolona, bo chciała właśnie coś dłuższego. One też nie są jakoś mega długie, ale zawsze, zawsze coś. Bardzo ładny kolor, niebieski, taki wzór trochę morski, bo mamy paseczki. I mamy rozmiar czterdzieści osiem. Mamy dosyć ciekawe zapięcie, jakby taką regulację szerokości. I wygląda to tak. Na mnie jest tutaj lekko za ciasny. Bardzo ładny twarzowy kolor. Wszystko jest zakryte co trzeba. I tutaj mam dosyć fajny, ciekawy strój, też dwuczęściowy. Tutaj są spodenki z takim fajnym ściągaczem, kolor czarno-seledynowy.
Tutaj również jest taka nalepka. Rozmiar i skład bez zmian. Stanik jest usztywniany z takimi tutaj elementami. Miseczki są dosyć duże. Jest wiązany na szyję, no i zapinany standardowo. Ten stanik jest trochę dziwny, bo tutaj ogólnie jest ok, tu lekko odstaje, tutaj za mało zbiera w tym miejscu. Jeżeli chodzi o fason i kolor, no to jest przepiękny. I kolejny też e, majtki typu spodenki. Piękny wzór, piękny kolor. A tym razem stanik bez żadnych e, usztywnień. Bardzo ładny, ale troszeczkę tutaj ma takie przebarwienia. Zastanawiam się, czy nie jest używany. Tak bym stwierdziła, że pierwszy raz mi się coś takiego zdarza, jeżeli licytuję rzeczy. Chyba że po prostu ktoś to ponosił i oddał, ewentualnie sprzedawca napisał, że jest to nowe, a było to używane, bo też, no bo też są aukcje, gdzie y, są produkty y, używane, są produkty po zwrotach. Ja zawsze sobie właśnie zaznaczam opcję nowe, nowe z metką albo nowe bez metki. Nie podoba mi się to. Wygląda to fatalnie, więc nawet nie będę tego mierzyć, mimo że spełnia to kryteria mojej mamy, to ja to po prostu, to ja to po prostu odsyłam. I to jest strój jednoczęściowy z taką ala spódniczką. Tu też jest zabezpieczenie. I są poduszki na biust. Myślę, że mojej mamie może się to spodobać. Ma nawet taką ala panterkę. No i jest metka. Rozmiar czterdzieści osiem. A tu standardowy skład. Tego stroju nie będę mierzyć. Tutaj mam już ostatni i są to majteczki z taką bluzeczką. Trochę inaczej sobie to wyobrażałam. Te majtki też są dosyć mocno wycięte. Na pewno mojej mamie się to nie spodoba, więc to pójdzie do odesłania. Dzięki za oglądanie. Do następnego filmiku. Pa!